Yo, siemanko, widzowie. Witam was w kolejnym odcinku. Yy, pamiętajcie, aby wbijać subskrypcję, bo zobaczycie, bo zobaczycie epicki film. Jak będziecie wbijać bardzo dużo subskrypcji, to nagram bardzo epickie filmy. Na przykład z Robloxa i z innych takich gier. Ale musicie wbijać subskrypcje oraz lajki do góry. Pamiętajcie. A my zaczynamy film. Film pod tytułem Minecraft, Mario w Minecrafcie. Uuu, jestem w Minecrafcie. Znam tą grę od mojego przyjaciela, który ją gra, który nią gra. Od przygody Stefka. Znam tą grę. Zagrałem w przetrwanie i, i, i tutaj jak widzę są jakieś świnki, tutaj chodzą. Hmm, jest jakaś trawa. Ym, może zbierzmy trochę drewna i dirta. Dobra, zebrałem. Zaraz, ile ja zebrałem? O nie, ja nie zebrałem nic. Dlatego, bo ja wykopałem dirta, a potem się od niego oddalałem i nie zebrałem go. Yy, a, a to dobrze, że ten, że ten dziwny kwadrat zachodzi? Yy, bo ten żółty kwadrat jakby miał zachodzić. Yy, nie widać go. O nie, jakiś... To chyba księżyc i słońce! O, jest księżyc i widzę, i widzę potwora. Yy, widzę zombiaki, creepery, yy, szkielety. Uuu, ten gostek wygląda mi na dobrego. Ten gostek z fioletowymi oczami, który wygląda jak Chińczyk. On chyba ma na imię Enderman. Yy, tak słyszałam od przygody Stefka. On jest chyba dobry. Spojrzę się mu w oczy. Nie będę się poddawał. Muszę, muszę zrobić sobie mieczyk. Tylko zbiorę drewno. Hehe. Po tygodniu grania w Minecrafta. E, e, dobra, gram, gram, gram. Zaraz. Zginęłem. Dlaczego? E, no przecież pływałem w tym czymś, co bulgotało i było pomarańczowe. Myślałam, że to dobrze.
Yy, pójdę zapytać przygód Stefka, o co chodzi. Halo, przygody Stefka! Słuchajcie, jak grać w Minecrafta? Dlaczego się utonęłem, jak byłem, jak pływałem w tym czymś pomarańczowym, co bulgotało i było gorące? No przecież to lawa, no! To była lawa! A to była subskrypcja i dzwoneczek i subskrypcja! E, a ja jej nie kliknąłem. E, no to przegrałeś w Minecrafcie. E, zaraz, co? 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 E, co? E, e, jak to może tak być możliwe? E, naprawdę przegrałem w Minecrafcie, dlatego, bo nie kliknąłem łapeczki do góry i subskrypcji? Dlatego przegrałeś. Dlatego przegrałeś, mówię ci. A ten gościu, ja, taki Chińczyk, to jest Enderman, nie żaden Chińczyk. E, no dobra, ale on mnie od razu tak... Popatrzyłeś mu się w oczy. No tak, bo on ma takie fajne oczy. Ach, jak mu się patrzy w oczy, to on zabija. Na hita. E, mm, dobra, nie wiedziałem. No, teraz już chyba zrozumiałeś, nie? No, zrozumiałem, zrozumiałem. Zrozumiałem. Pójdę zagrać. Pokaż, jak ty grasz lepiej. Dobra, pokażę, jak ja gram. Wow, ty to umiesz grać, widzę. No, ja to umiem grać. I widzowie też umieją grać, ale widzowie również umieją klikać łapeczki w górę oraz subskrypcje. Cześć!